Witajcie kochani na moim kanale Nieznana Ścieżka. Witam wszystkie zodiakalne barany. Przychodzę do Was z taką szybką prognozą na miesiąc marzec dwa tysiące dwudziesty piąty. Jaka będzie energia tego miesiąca? Co musicie wiedzieć? Jakie informacje są Wam potrzebne na ten miesiąc? Wy, moi drodzy, wchodzicie w miesiąc urodzinowy, dlatego ym, od dwudziestego pierwszego marca. Dlatego wszystkiego najlepszego już dzisiaj dla Was, moje drogie barany. I teraz dowiedzmy się, co musicie wiedzieć na temat miesiąca marca. Co ważnego dla Was? Jaka informacja, jaka generalna energia w tym miesiącu dla Was? Mhm. Okej. Część z Was jest jeszcze w takim zawieszeniu. Czwórka buław. Dobra. Co jeszcze tutaj dla moich zodiakalnych baranów? Słuchajcie, mamy tutaj wisielca, Wielkie Arkana i Sprawiedliwość. Słuchajcie, czeka Was wyjście w tym miesiącu, w miesiącu marcu, z tej pozycji stagnacji, z tego zawieszenia, braku działania. Ja nie wiem, ale wiele z nas jest takich, w takiej pozycji przytrzymania, w takiej y, pozycji, gdzie nie jesteśmy w stanie zrobić ani kroku do przodu, ani kroku do tyłu. Coś nas niewątpliwie trzyma w tej pozycji. I słuchajcie, w tym miesiącu widzę, że Wy z tego zawieszenia wychodzicie. Mamy tutaj czwórkę buław, która mówi mi o tym, że Was czeka jakieś pozytywne wydarzenie związane z Waszym związkiem. Jeżeli jesteście teraz w związku, to być może część z Was przechodzi do, yy, będzie mówiło sobie tak oficjalnie, yy, a część z Was być może będzie po prostu wynosiło związek na inny poziom, tak? To może być wspólne mieszkanie, to może być um, jakaś inna deklaracja, ale widzę tutaj, że ten Wasz związek będzie progresował. Dodatkowo będzie to wymagający miesiąc, bo Wy wielokrotnie będziecie musieli się tłumaczyć, stać w swojej prawdzie i mówić, słuchajcie, to co, to, co myślicie. Mamy tutaj jeszcze kartę sprawiedliwości, więc w tym miesiącu część z Was na pewno będzie rozwiązywać jakieś sprawy, słuchajcie, sądowe, sprawy prawne. To na pewno Was tutaj czeka. Ja sobie doprecyzuję, używając troszeczkę innych kart tarota, doprecyzuję sobie te informacje. Mhm, pustelnik, as kielichów, paź buław, dużo ognistej energii i wieża. Słuchajcie, czeka Was, czeka Was jakieś niespodziewane wydarzenie w tym miesiącu, które zmieni bieg Waszego życia. Niewątpliwie. Natomiast widzę, że wraz z tą sprawiedliwością w Waszym życiu przychodzi obietnica nowej miłości, czegoś, co pokochacie. Być może jest to związane z rozwojem, tak jak już mówiłam, Waszego y, związku. Ym, Natomiast jakaś miłość jest tutaj dla Was, y, na pewno dla części z Was na horyzoncie. Dodatkowo, jeśli chodzi o wisielca, pojawił mi się pustelnik. Czyli Wy nie dość, że jesteście w zawieszeniu, to jeszcze jesteście zmuszeni do takiej introspekcji, do zaglądania w siebie. I dobrze by było, żeby zrozumieć, po co Was życie zawiesiło dosłownie w przestrzeni i co ten okres Wam przynosi, bo Wy z tego okresu wychodzicie tutaj wzmocnieni. Jako giermek buław pojawia się, tak jak już wcześniej mówiłam, czwar-, czwórka buław. Także może tutaj się pojawić coś emocjonującego, coś nowego w Waszym życiu, jakaś namiętność i Wy będziecie, wy będziecie, słuchajcie, za tym głosem namiętności podążać. Mamy tutaj jeszcze, tak jak mówiłam, asa kielichów, który wskazuje mi, że też otrzymacie, dla części otrzymacie nową miłość albo propozycję tej miłości, a część z Was zakończy bardzo pozytywnie sprawy formalne, prawne. Być może będą to sprawy rozwodowe, które pozwolą Wam ruszyć dalej. Czeka Was ten moment wieży, y, związany z tym, że Wy stoicie i bronicie swoich przekonań. Zobaczmy jeszcze, co o tej wieży możemy się tutaj dowiedzieć. Mamy też, słuchajcie, czwórkę mieczy, która mówi nam o tym, że czeka nas y, też okres takiego odpoczynku, y, gdzie będziemy musieli się zatrzymać i pomyśleć nad tym, co się dzieje. Czy coś jeszcze? Y, dziewiątka buław. My, słuchajcie, po tym, yy, po tym momencie wieży wyjdziecie, wyjdziecie z tego troszeczkę poobijani. Natomiast jest dla Was taka gorąca rada i zachęta, żeby spróbować jeszcze raz. Jeżeli uważacie, że coś Wam w tym momencie nie wyszło, nie wiem, musicie się tłumaczyć, spróbowałyście czegoś, spróbowaliście czegoś, być może pierwsza iteracja Waszego biznesu Wam nie wyszła, to jest tutaj zachęta do tego, żeby wyciągnąć wnioski, zebrać siły, odpocząć i spróbować jeszcze raz. Słuchajcie, drogie barany, zobaczmy jeszcze, jaka karta rada na ten miesiąc z mojej talii Nieznana Ścieżka. Co tutaj dla Was? Słuchajcie, dla Was taka rada, żeby zwrócić uwagę na synchroniczności, czyli na te znaki, które daje nam wszechświat. To nie, nie muszą być tylko liczby jedenaście jedenaście, dwadzieścia dwa dwadzieścia dwa, ale czasami w najmniej oczekiwanym momencie pojawia się Wasza ulubiona melodia w radiu, albo yy, pojawiają się motyle. No może teraz motyle nie, bo jeszcze mamy trochę zimy za oknem, ale słuchajcie, cokolwiek dla Was jest takim sygnałem, że o, zwraca moją uwagę, że to może być znak, to dajcie sobie prawo, żeby to przede wszystkim zauważyć i zastanowić się, o czym wy wtedy myślicie. Bo to są takie potwierdzenia, że działacie we właściwym kierunku. Dodatkowo, słuchajcie, te znaki działają jak światła drogowe. Mogą, mogą to być zielone, które Wam otwierają drzwi, i mogą to być czar-, czerwone światła, które Wam pozornie te drzwi zamykają i trzymają Was w tym takim yy, w takiej stagnacji, w takim momencie zawiesze, w takim punkcie zawieszenia. Natomiast słuchajcie, to też jest synchroniczność. Jeżeli Wy na przykład wysyłacie sto C V i jest cisza, nie możecie tej pracy dostać, to nie martwcie się. To tylko oznacza, że coś na Was czeka. Tak? Słuchajcie, drogie zodiakalne barany, życzę Wam wspaniałego miesiąca marca, który pozwoli wyjaśnić pewne sprawy tutaj takie sądowe, przyniesie Wam obietnicę nowej miłości, pozwoli Wam wynieść związek na inny poziom i da Wam też momenty do refleksji. Dajcie znać, czy prognoza z Wami rezonuje, jak się macie w tym miesiącu marcu. Rozważcie subskrypcję kanału, żeby nie przegapić kolejnych odczytów. I serdecznie zapraszam po więcej na mój kanał. Do zobaczenia.